Jet Heater to profesjonalna nagrzewnica gazowa stworzona do precyzyjnej kontroli temperatury w szklarniach i tunelach foliowych. Urządzenie zapewnia optymalne warunki dla Twoich upraw przez cały rok, oferując wydajne ogrzewanie. Nagrzewnica ma moc grzewczą na poziomie 70 kW i jest zasilana gazem LPG lub gazem ziemnym. Dzięki silnemu wentylatorowi Jet Heater błyskawicznie rozprowadza ciepłe powietrze, eliminując strefy chłodu. Jedno urządzenie jest w stanie skutecznie ogrzać powierzchnię od 175 do nawet 350 m2. Zapotrzebowanie mocy dla przeciętnej szklarni lub tunelu foliowego to 150 do 400 W na metr kwadratowy, aby utrzymać temperaturę dodatnią w trudnych warunkach zimowych. Zużycie paliwa wynosi 5,4 kg na godzinę dla gazu płynnego lub 6,3 m3 dla gazu ziemnego. Konstrukcja Jet Heater to gwarancja trwałości. Obudowa wykonana jest z odpornej na korozji stali nierdzewnej. Wewnątrz zastosowaliśmy wymiennik ciepła z rur aluminizowanych, co zapewnia nie tylko najwyższą sprawność cieplną, ale także wydłużoną żywotność całego układu. Otwierana komora wymiennika pozwala na szybkie i bezproblemowe czyszczenie wnętrza za pomocą sprężonego powietrza lub myjki wodnej. Pełną automatyzację zapewnia wbudowany termostat umożliwiający precyzyjne ustawienie temperatury oraz harmonogramu godzin pracy. Postaw na niezawodność, wydajność i trwałość. Wejdź na sklep internetowy lub odwiedź naszą siedzibę w Zagnańsku pod Kielcami. Adres naszego sklepu to www.piecykigazowe.com.pl. Dziękuję bardzo za uwagę.